Dziś spędzimy dzień z Karolem, ale zanim to nastąpi, pojedziemy na trasę z Klaudią. Nie będziemy nagrywać, bo już nagrywaliśmy, więc dzisiaj cały film poświęcony Karolowi. Miłego oglądania. Dzisiaj dzień z Karolem, tak żeśmy sobie ustalili.
Co ja?
Będziemy ci towarzyszyć aż do samej mety.
Dobra.
Tu masz moc.
Dzięki. Ciężko. Dużo.
Będzie więcej watów na kilogram. Do miski mu zajrzymy.
Jedz, Karolku, jedz. Będziesz szybki.
Dobra, 13:30 w gotowości. A wy jedziecie, my jedziemy. Karol.
I wszyscy jedzą.
Jeszcze raz. No, magiczny przepis.
No, patrz.
Karol, co tam dołożyłeś?
Pesto, Barilli tylko.
I parmezan.
No nie no, pesto bez
Idziemy zobaczyć, co robi Karol. No to jeszcze chwila. Karolu! Gdzie jesteś?
Tutaj.
Jak to twoje przygotowania?
Dobrze, właśnie bidony będę robił. Tylko chłopcy gdzieś mi rzucili i nie wiem gdzie jest.
Coś od siebie. O, Polaków nagraj, Polaków.
Ciebie nagrywam.
Viva la Polonia! Obiad trzeba zjeść. Nie było czasu.
Przykład idzie od trenera, jak się żywić.
Karol, jak nastawienie?
Dobrze, dziękuję.
Dobrze. Zakryłem twarz. Dobra, ja cię gonię. Jedź tam. Prościutko. Jedź, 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 śmiało, śmiało. Karol, masz tu zestaw małego harcerza, zobacz. Musisz to złożyć do kupy.
Okej.
<laughs>
Dzięki. Man. Serio? To mamy brać...
To do tego.
To aż tyle musimy wieść tego z sobą?
To pod siodło trzeba zamontować, przykręcić, a to na widelec.
A to trzy są te?
To jest GPS, a to jest chip zwykły taki.
Okej.
Także no właśnie, jakbyś się zgubił w lesie, to będziemy wiedzieli, gdzie cię szukać. Znaczy roweru gdzie szukać, bo ciebie nie...
A to gdzie mam mieć? W kieszonce czy na...
To się przypina do tego tutaj dynksa.
Do widelca? A, do tego dynksa, dobra.
Siemasz, Leszku.
Siema, siema.
Nabłyszczony rowerek. I teraz do Żyda. Za ile wracasz?
No już będę tam.
A już tam, znaczy to przyjedź tu.
Tu przyjechać?
20 do startu przyjedź tutaj.
O, dobra.
No i wtedy się przeniesiemy tam.
A ile ustawiali juniorów, juniorki przed?
Dobra?
A akredytację.
I pojechał. No tak się właśnie naprawia trasę. <laughs> Grabki i jazda. No zobaczymy. Jeszcze mamy 33 minuty do startu. No psycha, no jest coraz większa kontrola, tylko też coraz większa kleistość tego, nie? Trzeba być dobrze przygotowanym, no jak? Dobra, idę na dół, zaraz wracam. Dwóch naszych już tam w boksach. Staszek, Piotr, Karol jeszcze na asfalcie. Pojechał przewietrzyć zwoje, żeby się za bardzo nie przypalić. Ale już tam idziemy do niego. O, Krzysiu.
Nie dookoła, tylko zaraz w lewo za...
Szybki wywiad z Piotrem Kryńskim. Piotrek, nastawienie.
W tej chwili mam ręce trzęsące się, nie wiem, co się dzieje. Za prawdopodobnie jakieś 15 minut ogarnę, gdzie jestem w ogóle. <laughs> Nie no, zobaczymy, co będzie.
Jak obstawiasz miejsca Polaków dzisiaj?
Ciężko mi powiedzieć, aczkolwiek dobrze się czuję. <laughs>
A Staszek, jak myślisz?
Kurczę, no najlepiej, żebyśmy pierwszą trójkę zajęli, wiadomo.
Tak? Czyli kto pierwszy? Staszek, Karol czy ty? Czy wszystko jedno w tej kolejności?
Nie zapeszając, powiedzmy, że my, Polacy.
<laughs> Dobra, grzej się, jedziemy do Staszka. Staszku, kto dzisiaj wygra?
Ciężko powiedzieć, nie wiem. Ja się czuję dobrze. Piotrek mówił, że też jest ok. Będziemy walczyć.
Dobrze. Piotr powiedział, że 3 medale dla Polski.
No, Karol ostatnio dobrze pojechał, to liczymy na jego jakby dobrą wolę. Ale wszystko się rozegra podczas wyścigu.
Trzymamy kciuki. O, jest też mechanik naszej młodzieżówki, Maciej.
Staram się jak mogę, rowery przygotowane, rozkręciłem cały amortyzator, te wszystkie tuleje, to wszystko przesmarowałem.
Czyli gra wszystko jednym
Takie
Tak.
słowem.
różki ci dorobić, to by pasowało.
Kto dzisiaj wygra?
No Piotrek.
A Staszek?
Drugi Staszek.
Trzeci Karol, tak?
I tak będzie, no chyba Karol jakoś to przeżyje.
No dobra, zobaczymy.
Jest już Karol z nami. Tamta nasza.
Dobra.
Co?
To ja Karola też.
Pójdź na tył.
Czekaj, przejdę z tyłu. Latający gangster. Karol, bo tu chłopaki typowali, że tutaj 3 medale dla Polski dzisiaj. Co ty na to?
W porządku. Mogę mieć brązowy.
Ale... Dobra. To mamy to załatwione.
Aha. Szeroko. I potem do prawej.
21 from Great Britain, Charlie Aldridge. 22 from France, Basile Allard. 23 from Italy, Yuri Zanotti. 24 from Israel, Yotam Levi. 25 from Canada, Tyler Orschel. 26 from Germany, Nicholas Schön.
Jest energia.
27 from Canada, Carter Woods. 23 from Chile, Ignacio Gallo Provida. 34 from Belgium, Lucas Maluszewski.
Dętkę wziąłeś ze sobą pod siodło. A, dobrze.
35 from the Russian Federation, Valery Putnev.
To po co na boks nie musimy iść w sumie? Poradzicie, nie?
36 from Italy, Andrea Emanuele Vittoni. 37 from Germany, Alex Bregenzer. 38 from Slovenia, Matek Govkar.
Weźmiesz swoją?
39 from France, Matisse Azaro.
A, bidon mój daj.
41 from Denmark, Marcus Cardhur. 42 from the Czech Republic, Josef Jelinek. 43 from the Russian Federation, Pavel Lund. 45 from Andorra, Kilian Folguera Diaz. 46 from Switzerland, Luca Gatti. 47 from Croatia, Anthony Bilic.
Riders, you will start any time in the next 15 seconds. Watch the lights. The lights go green and our under 23 men are underway here for the 2020 UCI Mountain World Championships presented by Mercedes-Benz.
To było piękna prawa strona. Brawo, Karol. Ale Stachu, ba, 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 trzymamy Karol! O, ba, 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 ale Piotr! Polish team born to win.
Dramat, nie? Poprzek.
Poszło, ale zupełnie inne warunki niż wczoraj. Twój ulubieniec. Opa, Piotr, op, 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 op. Tu jest czysta woda, bidon masz dalej udagi. Lej, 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 bo już się zaczyna zapychać. Hop, Karol, op, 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 op. Dawaj, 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 to wszystko razem jedzie, to wszystko razem jedzie, bliziutko to jest. Op, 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 robimy robotę. Karol, op, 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 op. Op, Stachu, op, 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 woda. Op, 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 op. Opa, Piotr. Lejemy, lejemy mocno, lejemy mocno, lejemy, lejemy. Lej od razu. Mamy Piotra. I zaraz za nim Karola. Zjechali się chłopcy. Tylko nie wiemy, czy Piotr spadł, czy Karol odrabia. Albo jedno i drugie. Ach. Dobre to było, ale to było dobre. Opa, Piotr! Ale Piotr, ale! Ale, ale, ale. Dawaj, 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 dawaj. I lejemy, lejemy, lejemy. Opa, opa, Karol, jeszcze kawał wyścigu, ogień!
Opa, Karol, ale. Lejemy mocno, lejemy, bo to już ciągnie się strasznie. Lej mocno po napędzie, ważniejsze to. Ale! Hop, Karol, hop, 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 hop. Ale Piotr, trzymamy to, trzymamy! No niestety Tomasz Pidcock rzucił takie tempo, że Karol i Piotr już dostali 80%. Zbiegniemy do nich na metę. Staszek jeszcze walczy. Właśnie mamy go na zjeździe. To są pozycje około 25. Także bardzo ładnie. A my biegniemy do chłopaków. No, strasznie silny gość.
As we've said, really not over until he crossed the line, so he's still got to get everything right, still got to stay upright.
Robi co chce. Mistrz świata, e-bike. Jedziemy do Karola, już go widzę, jedzie do nas. Zaraz się dowiemy, co tam się działo na trasie. Karol,
Dziękuję za pomoc i przepraszam.
nic nie przepraszaj. Powalczyłeś?
No, znaczy no z sobą, a potem dopiero mi się zaczęło jechać.
No niestety Tomasz idzie tak, że...
No ale nie było 80%.
No nie było, no ale widzisz, no właśnie.
5 minut tu czekaliśmy. To jest przesada.
No cóż, no ale tak sędziowie zadecydowali, no nic nam do tego, no trudno. Mogli spokojnie jeszcze puścić.
No mogli. 5 albo 6 minut tutaj stałem.
No cóż, no.
No to nie, to było.
Jedzie Piotr. Zobaczymy, co tam u niego.
Masakra. Masakra, tak można podsumować.
Łańcuszek. Walczyłeś, widziałem, z łańcuszkiem.
Kurde, no z 10 razy go podnosiłem, no Jezu, a tak dobrze mi się jechało. Bardzo dobrze, ja cały czas przechodziłem. Ale wiesz, no nałożysz ten łańcuch, on ci zaraz spadnie, przejdziesz kolejne dwie osoby, one ci zaraz 5 wyprzedzi, nie?
No cóż, no.
Fuck.
No warunki nie były łatwe.
Ale noga, była noga za to. Dobra. Stachu, który?
25.
Ja, jaki świr.
Idzie, idzie, no. No ale Pidcock nad drugim już półtorej minuty. Za wcześnie was zdjęli w ogóle, bo tu nie było aż takiej straty.
No?
No ale cóż, no sędziowie to wiesz. Jak nie teraz, to na następnej.
40 minut jechałem.
No. O, a kto do nas odwiedził?
No nie, poważna sprawa.
Patrycja.
14. wicemistrzyni świata.
14. wicemistrzyni świata.
Przemek, no.
26 aktualnie. Stanisław.
Ale jedzie ostatnio?
Jedzie, jedzie. Pojechał już.
Za wcześnie ich zdejmują, co?
No wcześnie i w ogóle wyścig za krótki.
Zdecydowanie, jak my 44 minuty jechaliśmy.
No ale cóż, no takie decyzja sędziów, tak? Spokojnie chłopaki mogli do końca jechać.
Nie mam tego dowodu. Ładnie wygląda.
Klaudia mówi, że ładnie wyglądasz.
Ej, no nie mam dowodu, ja nie wiem co.
Strefa spa. Zwiedzimy strefę spa. O, chłopcy, nie chlapcie aż tak mocno. Idź, dobrze. Ja idę do Staszka.
Dobrze.
Gratulacje. Nie ma lekko. Tu nie było słabych ludzi.
Nie.
Jesteś na mistrzostwach świata.
Ale można jechać na Mistrzostwa Świata i być zadowolonym z tego, co się jedzie. A można zacząć jechać na ostatnim podjeździe i nie być zadowolonym.
No ale na kolejnych mistrzostwach świata się poprawisz.
Dobry.
Ja tak myślę. Prawda, Klaudia? Do przodu. Jedźcie, jedźcie. Nadjeżdża gość, który skrócił dzisiaj kolegom wyścig. Tylko 30 zawodników pojechało na ostatnią rundę. Co prawda sędziowie troszkę przesadzili ze strefą. No ale to też Thomas Pidcock zrobił różnicę. Przewaga nad drugim zawodnikiem ponad 2 minuty. Przedwczoraj mistrz świata e-bike, dzisiaj mistrz świata U23. Jak jest noga, to nic człowieka nie zatrzyma. I widzimy ostatnia prosta, Stanisław Nowak. Na tablicy 23, 24, 25, czyli będzie pozycja 26. Zawodnik gospodarzy już nie da rady zaatakować. Jest 26. Brawo, Staszku, brawo.
Trzymaj.
Trzymaj. Dobre wprowadzenie.
Coś do picia?
Mam tu coś. Wodę ci dam. Jak?
Ciężko. Znaczy, skurcze miałem okropne. Dlatego ten spadek.
A jak łańcuch?
Poza strzelaniem na niższych zębatkach, to teraz tylko spadł. Także spoko.
To super. No ale warun ładny. Dalej.
A chłopaki jak?
80% minus 2. Minus 2. Koło 50 miejsca.
Überhaupt.
Zdejmowanie GPS-a. Trener zadowolony?
Zadowolony, zadowolony.
<laughs>
Ale kurwa, to bo tak 10 miejsc jeszcze.
Ale mogło być lepiej.
Ale dobry to był ruch 2 godziny przed, co?
<laughs>
No muszę się posilić, nie? Nie jest to łatwa robota.
Mam tutaj twoje wszystkie te gadżety. Karol, mam cię do auta zbierać, czy rowerem zlecisz na dół?
Dostałem.
Karol, rowerem zajeżdżasz na dół?
Tak, Klaudii dałem plecak, bierz tylko bidony.
Dobra, to ja wezmę.
Dobrze.
I my też zaraz z Maćkiem zjeżdżamy.
No jak to z wami pojadę, pościgamy się.
Nie.
Dobra.
Dobra. Podam.
Czas start.
Strasznie będę się waliłem. Było okej.
On tak mówi.
Tak mówi do kamery tylko.
<laughs> Przed chwilą mówiłeś coś innego.
No, zobaczymy.
Jeszcze mamy Mecz o honor.
Europy. Mecz honor. Konrad Gola tak wchodzi i się cieszy i mówi, że w Nowym Meście była nadzieja. Tutaj miał mecz o wszystko, a tam ma mecz o honor.
Teraz było o wszystko.
I nie pokazuj gdzieś.
Dobra, zamykamy, idziemy coś zjeść. Dobra, Karolu. Za nami cały dzień i najważniejszy wyścig w tym sezonie. W dwóch zdaniach, jakbyś podsumował swój dzisiejszy występ i wszystko, co tu się działo dzisiaj.
No ale co? Wystartowałem. Przejechałem, gdzie się dało. Potem szedłem. Nie byłem może zbyt wysoko, ale starałem się przebijać. Na początku jechało mi się średnio, potem coraz lepiej. No i niestety jak już tak czułem, że moje nogi wróciły, to pan sędzia stwierdził, że starczy mi tego ścigania na dzisiaj, bo lepiej nie będzie i mnie zdjął. Więc tak nieprzyjemnie, no. Nie dał się wykazać. Zwycięzca jechał bardzo szybko, ale mimo to myślę, że mógł nas puścić jeszcze na rundkę, może dwie do końca pojechać. Ja raczej za dużo bym nie zmienił. Ciężko byłoby mi coś lepiej dzisiaj zrobić, tak. Ciężko byłoby mi coś było dzisiaj lepiej zrobić tak na samym wyścigu. Ale przed Mistrzostwami Europy coś pokombinujemy, żeby było ciut lepiej. No i dziękuję. Dziękuję bardzo mechanikom, Przemkowi, Maćkowi za super przygotowany sprzęt, który mnie nie zawiódł ani razu. Całemu sztabowi na bufecie oraz wszystkim, którzy mnie wspierali w drodze do tego wyścigu. Myślę, że jakby ktoś zobaczył mój występ w Młodzikach na Międzywojewódzkich Mistrzostwach Młodzików, gdzie byłem ostatni, to by nikt nie uwierzył, że tutaj będę. Pozdrawiam serdecznie.
Dziękujemy Ci, Karol, za ten dzień.
Dzięki.